Ponad 3 sasiny od rządu dla Rydzyka. Czy za orkiestrowe serduszko można stracić pracę w TVP? Licealiście z Opola grozi kara za używanie megafonu. Rodzice hulają na Facebooku. Dziecko może nie otrzymać sakramentu. Polska najlepsza w zamykaniu hoteli. Houston, mamy problem. Rząd, wprowadzając restrykcje, chyba nie doczytał do końca wyników badań i źle je zinterpretował. Czwartek, 4 lutego, w telegraficznym skrócie Maciej Orłoś. Zaczynamy. Nieco ponad 3 sasiny, tyle, jak donosi dziennik Fakt, ojciec Tadeusz Rydzyk otrzymał od ministerstw i innych instytucji podległych rządowi. Te nieco ponad 3 sasiny to ćwierć miliarda złotych. Także trochę się tego uzbierało. A to na wystawę o Janie Pawle II, a to na kampanię reklamową Ministerstwa Rodziny w telewizji Trwam. Jak to mówią księża, co łaska, ale nie mniej niż... W tym przypadku nie mniej niż jakieś 100 tysięcy złotych. Te prawie ćwierć miliarda złotych to o 20 milionów mniej niż premier obiecał na psychiatrię dziecięcą. Ale co tam, stać nas. Tadeusz to pewnie jedno z częściej powtarzanych imion w ławach rządowych. W urzędowych gabinetach pracowników Urzędów Stanu Cywilnego zdecydowanie jednak rzadziej. Najczęściej wybierane przez rodziców imiona dzieci w 2020 roku to wśród chłopców Antoni i Jan, wśród dziewcząt Zuzanna i Julia. Do najoryginalniejszych imion minionego roku należy z pewnością zaliczyć Ramonę, Konsuelę i Eulalię oraz Joszkę, Zbyszka i Hipolita. W programach informacyjnych TVP natomiast najczęstsze imiona to Adrian, Artur, Tomasz, Michał i Jacek. Twórcy strony Eksperci TVPiS Info przygotowali zestawienie najpopularniejszych ekspertów wypowiadających się dla TVP. Na przykład Adrian Stanowski, publicysta Gazety Polskiej Codziennie, wypowiadał się w programach informacyjnych jako ekspert aż 142 razy. Tomasz Sakiewicz, redaktor naczelny tej samej gazety, 130 razy. Michał Karnowski, redaktor naczelny tygodnika Sieci 96, a jego brat Jacek 87. To są, rzecz jasna, niezależni eksperci, na których trzeźwy ogląd sytuacji w kraju z pewnością nie rzutuje na przykład finansowe czy personalne powiązanie z partią rządzącą, ale na wszelki wypadek wytłumaczę, że Sieci Braci Karnowskich jest wydawane przez spółkę Fratria, której głównym udziałowcem jest Spółdzielczy Instytut Naukowy G. Bierecki, spółka jawna. Grzegorz Bierecki to rzecz jasna sławny senator Prawa i Sprawiedliwości. A Gazeta Polska Codziennie jest wydawana przez spółkę Forum, w której Radzie Nadzorczej jest nie kto inny jak znany i lubiany Ryszard Czarnecki. Dodam jeszcze, że na liście top 20 ekspertów TVP znajduje się Mieczysław Ryba, historyk, na którego zdrowy osąd sytuacji w kraju z pewnością nie wpływa to, że jest radnym PiS w Sejmiku Województwa Lubelskiego.
Można pozazdrościć ekspertom sztywnych kręgosłupów moralnych i wiedzy na każdy temat. Profesjonalizm naszej ukochanej telewizji tzw. publicznej podziwiać można także na wielu innych polach, na przykład w oparciu o stosunek do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Niedzielne wiadomości poświęciły 29. finałowi 20 sekund.
Trwa 29. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na koncie fundacji jest ponad 76 milionów złotych. W tym roku wolontariusze zbierają pieniądze na sprzęt dla dziecięcych oddziałów laryngologii, otolaryngologii i diagnostyki głowy. Orkiestra zbiera na ten cel drugi raz.
A nie, przepraszam. Sprawiedliwie trzeba dodać, że oprócz tego był kilkuminutowy materiał atakujący Jurka Owsiaka, więc sorry, można powiedzieć, że to też było o WOŚP-ie.
Festiwal absurdów i hipokryzji, próby łączenia idei, których nie da się połączyć. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, zbierająca pieniądze na chore dzieci, ramię w ramię z tak zwanym strajkiem kobiet, który te chore dzieci w łonie matki chce zabijać na każde żądanie. To tylko jeden z przykładów, a jest ich więcej.
Z kolei, jak podaje Gazeta Wyborcza, za pokazanie się na wizji z orkiestrowym serduszkiem pracę straciła pogodynka z TVP Poznań, Patrycja Kasperczak. No naprawdę, serca na Woronicza, mimo odwilży, nadal z lodu. A propos Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, zapraszam Was do aukcji na Allegro. Oczywiście na rzecz orkiestry. Do wylicytowania jest udział w programie, w tym programie, w telegraficznym skrócie. Osoba, która aukcję wygra, będzie mogła nagrać wypowiedź na dowolny temat i my ją po prostu wmontujemy w program. Zresztą szczegóły już sobie uzgodnimy bezpośrednio. Licytacja kończy się 14 lutego. W opisie filmu znajdziecie link. Potwierdza się stara prawda, że nawet jak masz dodatkowe 2 miliardy rocznie, to pewnych rzeczy za nie nie kupisz. Chociażby na przykład wstydu. Bo chyba jednak czegoś takiego właśnie brakuje prezesowi TVP Jackowi Kurskiemu, skoro twierdzi w odpowiedzi na wątpliwości Rzecznika Praw Obywatelskich, że porównanie przez TVP Info zamieszek na Kapitolu do zachowania polskiej opozycji jest nie tylko aktem odwagi, ale i dalekowzroczności. Postanowiłem z tej okazji przedstawić jeszcze kilka przykładów sytuacji, które tylko z pozoru są żenujące, a w rzeczywistości świadczą o odwadze i dalekowzroczności.
Boss!
Jeśli chodzi o akty odwagi, to coraz więcej zwykłych wydawałoby się czynności za takie właśnie zaczyna uchodzić, czyli za akty odwagi. Wspomniałem już o pogodynce z Poznania, teraz będzie o nauczycielce z Tczewa. Pani Iwona Ochocka została wezwana przed oblicze rzecznika dyscyplinarnego Kuratorium Oświaty w Gdańsku, bo brała udział w strajku kobiet. Widocznie dawała uczniom zły przykład, że należy mieć własne poglądy i walczyć o to, w co się wierzy, zamiast jak być oczywiście powinno, czyli siedzieć w domu i przytakiwać. Skutki działania takich nieodpowiedzialnych nauczycieli są już zresztą widoczne. Kasprowi Lubiewskiemu, licealiście z Opola, grozi sprawa przed sądem rodzinnym, ponieważ podczas młodzieżowego strajku klimatycznego używał megafonu. Policja stwierdziła, że złamał przepisy o ochronie środowiska. Zgodnie z regulacjami kurator sądowy sprawdzał, czy nieletni nie jest zdemoralizowany. Okazało się, że nie. Mało tego, Kacper jest wybitnym uczniem i laureatem nagród i stypendiów. Choć to oczywiście o niczym świadczyć nie musi. Słynny terrorysta Unabomber był matematykiem z IQ 170. Niemniej akurat w jego przypadku przekleństwa szukałbym nie w ilorazie inteligencji, a w nazwisku. Młodszym przypomnę, że słynny autor bombowych listów nazywał się Ted Kaczyński. Do pozornie banalnych, a jednak wymagających coraz większej odwagi czynów zaliczyć trzeba też publikacje w mediach społecznościowych. Jeden z księży w Mławie ogłosił bowiem, że przegląda posty rodziców dzieci przygotowujących się do komunii i w jego ocenie mogą one uniemożliwić potomstwu uczestnictwo w sakramentach. Na jego miejscu modliłbym się, żeby rodzice następnym razem na stwierdzenie co łaska nie odpowiedzieli bez łaski. Albo nawet łaski bez. Okej, po tej mocnej dawce newsów należy nam się chwila wytchnienia, którą zapewni nam niezrównany, wciąż występujący na gołej ścianie i niestety używający od czasu do czasu brzydkich słów Antoś, witam, Orłoś.
Witam dziś w dziale muzycznym a propos dzieci. Kuba Karaś, który dosłownie 2 dni temu skończył 25 lat, czego mu bardzo serdecznie gratuluję i życzę obchodzenia jeszcze tylu urodzin, ile sam sobie życzy, a pewnie jeszcze sobie sporo życzy, no taki jakiś zadowolony chodzi, uśmiechnięty, to pewnie sobie dużo życzy. I pewnie dużo już ma, czego mu bardzo serdecznie gratuluję i życzę również, bo życzyć dobrze to można akurat w nieskończoność. Kubuś, jesteś wyjebany, tak trzymaj, a przed Państwem duet Karaś-Rogucki w utworze Kilka westchnień.
No to wchodzę w tę ciszę, która wynika z twoich bioder.
Teraz możecie krzyczeć nagłówki szmatławych portali. Możecie skakać na głowę.
Mówiłem, że publikacje w mediach społecznościowych wymagają coraz większej odwagi, ponieważ mogą być konsekwencje. No nic, <laughs> będzie co będzie, srał pies. Rządowi odwagi na szczęście nie brakuje. Chyba że mylę odwagę z głupotą. Czy wiecie, że w Polsce dostęp do usług hotelowych jest objęty największymi restrykcjami w całej Europie? No to już wiecie, bo zobaczyliście mapkę. Zobaczcie jeszcze raz. Proszę bardzo. Przynajmniej w czymś się wyróżniamy na tle innych krajów. Ale dobrą wiadomością jest, że, jak podaje RMF, rząd ma odmrozić część obiektów sportowych, w tym, na co długo czekałem, kortów tenisowych. Yes! W imieniu wszystkich Polaków, którzy, ja wiem, to jest bezczelność, chcą rekreacyjnie uprawiać sport w obiektach sportowych, serdecznie dziękuję. Szkoda, że tak późno, ale dziękuję. Trochę mnie korciło, nie ukrywam, żeby to, co teraz powiem o tak zwanych obostrzeniach, restrykcjach, odmrażaniu i tak dalej, wrzucić w konwencję ironii, ale sprawa jest chyba zbyt poważna. Odechciało mi się ironizować i mówię teraz całkiem serio. Otóż czuję, że wielkimi krokami nadchodzi moment przesilenia. Nie da się dłużej trzymać w zamknięciu na przykład hoteli i restauracji, czy mówiąc ogólnie lokali gastronomicznych. Wiedzą to przedsiębiorcy, czują to Polacy. Tak wynika choćby z sondażu Gazety Wyborczej. Zdecydowana większość Polaków uważa, że przedłużenie lockdownu, swoją drogą ciekawe, że prawie w ogóle nie mówi się już o narodowej kwarantannie. Że przedłużenie lockdownu do 14 lutego było złą decyzją. Zdecydowana większość popiera buntujących się przedsiębiorców i jest przeciwna nakładaniu na nich kar. I jeszcze jedna sprawa. Gazeta.pl pisze o wykresie magazynu Nature, na który powoływał się i najwyraźniej powołuje się dalej rząd w sprawie zamykania poszczególnych branż. Nasz, polski rząd. Ryzyko zarażenia koronawirusem w zależności od lokalizacji. Na szczycie tej zresztą nieczytelnej tabeli znalazły się restauracje z obsługą kelnerską, centra fitness, kawiarnie i bary, hotele, restauracje, w nawiasie zamawianie przy barze. Na liście są też takie oryginalne miejsca jak sklepy zoologiczne, sklepy z zabawkami, domy towarowe, nie galerie handlowe, tylko domy towarowe, sklepy codzienne i chyba najbezpieczniejsze sklepy z samochodami. Sklepy z samochodami. Kiedy ostatnio byliście w sklepie z samochodami? Badania zostały przeprowadzone w marcu 2020 roku, na samym początku pandemii, w dużych amerykańskich metropoliach.
Jak pisze gazeta, z symulacji opisanych w czasopiśmie Nature wynika, że po wprowadzeniu limitu 20% maksymalnego obłożenia danych obiektów w Chicago, łączna liczba wizyt w tych miejscach spada o 42%, ale przewidywana liczba nowych zakażeń spada aż o ponad 80% w porównaniu z brakiem restrykcji. Mam nadzieję, że rząd przeczytał do końca, bowiem autorzy artykułu wyraźnie potwierdzają tezę, że najlepszą metodą jest zmniejszenie obłożenia, a nie zamykanie, bowiem radykalnie zmniejsza ryzyko, a nie dewastuje gospodarki. Tak komentuje dr Tomasz Lasocki z Instytutu Nauk Prawno-Administracyjnych Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. Mam nadzieję, że rozumiecie teraz, dlaczego ironia tu nie pasuje. Wygląda na to, że polski rząd jednak nie doczytał artykułu do końca i że naprawdę korzysta z badań zrealizowanych prawie rok temu w USA. Rozumiem tę ślepą miłość do Ameryki Donalda Trumpa, ale bez przesady. Właściwie mam ochotę rzucić teraz kilka mocnych słów, ale nie chcę się powtarzać, bo to mi się zdarza, te mocne słowa, więc tylko powiem, że przy tym, co wyprawia rząd w sprawie pandemii, to Ministerstwo Głupich Kroków Monty Pythona niech się po prostu schowa. Czekamy na kolejne kroki ministra wszystkich ministerstw oraz szefa ministra wszystkich ministerstw. Czekamy z pewną, choć niewielką dozą nadziei, że chłopaki się w końcu ogarną. To był kolejny program w telegraficznym skrócie, czyli subiektywny przegląd wydarzeń Macieja Orłosia. Widzimy się już w niedzielę. Witam. Przepraszam, widzimy się już w niedzielę. Cześć. Bardzo dziękuję za suby. No, to mi się podoba. To znaczy, daleko jeszcze do ideału, ale kierunek słuszny. Dziękuję także patronom. Bez was nie byłoby tego programu, powiedzmy sobie jasno. Jeśli ktoś z was nie jest patronem, a chciałby zostać, zapraszam do współpracy, a wręcz do współprodukcji niezależnego, wolnego programu w telegraficznym skrócie. Do widzenia, cześć.